Ruszyła ogólnopolska kampania społeczna pod hasłem Nie każdy pociąg jedzie do Hollywood. Jej główny cel to zwrócenie uwagi na problem, jakim jest handel ludźmi. Akcja prowadzona jest w ramach partnerskiego programu Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego.
Kampania ta skierowana jest do wszystkich osób, jednakże ze szczególnym uwzględnieniem osób młodych, które to właśnie podczas wakacji rozpoczynają swoją pierwszą pracę, postanawiają zarobić swoje pierwsze pieniądze, niejednokrotnie decydując się na wyjazd za granicę. Nośnikami kampanii są plakaty, których treść jest bardzo wymowna. Mamy nadzieję, że choć w kilku przypadkach okaże się, że ta wymowność plakatów spowoduje, że osoby wybierające się na tak zwany zarobek pomyślą o tym, żeby sprawdzić pracodawcę, żeby sprawdzić miejsce docelowe swojej pracy.
Bo trzeba tu zaznaczyć, że część osób, które wyjeżdżają do pracy sezonowej, może stać się ofiarami handlu ludźmi. To przestępczy proceder, który jest współczesną formą niewolnictwa. To nie tylko handel kobietami do prostytucji, handel dziećmi, handel w celu sprzedaży organów, to również różnego rodzaju formy pracy przymusowej. Wszyscy pamiętamy głośną sprawę obozów pracy we Włoszech. Aby zmniejszyć ten proceder, różne organy państwa, w tym policja, współpracuje z organizacjami pozarządowymi, np. z Fundacją Dzieci Niczyje czy Fundacją Itaka.
Za pośrednictwem Komendy Wojewódzkiej Policji współpracujemy. Tutaj mam na myśli szczególnie przypadki zaginięć osób, kiedy współpracujemy z fundacją na przykład Itaka, która poszukuje osoby, które gdzieś zaginęły w Polsce czy na świecie. Należy pamiętać, że w Polsce w ubiegłym roku zaginęło ponad 15 tysięcy osób. Część z tych osób mogła paść ofiarami handlu ludźmi.